Kolejna informacja. Nie żyje Adam Wiese, działacz i przedsiębiorca z Poznania. Miał zaledwie czterdzieści dwa lata. Był także prezesem Fundacji imienia Świętej Rodziny oraz założycielem i dyrektorem Szkoły Podstawowej tego samego imienia. Działał między innymi w Korporacji Akademickiej Lechia oraz współorganizował poznańskie bale seledynowe. Był wieloletnim wiceprezesem Wielkopolskiego Związku Pracodawców Lewiatan, a także wielkim propagatorem nauczania domowego. Poznański działacz i przedsiębiorca zmarł nagle w nocy z dwudziestego trzeciego na dwudziestego czwartego marca. Jego śmierć wstrząsnęła poznańskim środowiskiem katolickim i prawicowym. To na razie wszystko. Pozdrawiam, SZOT Joker.